Robimy kontrakcik z pięciu czerwonych skinów. Kolekcję klacz, załamania i odrzutu, w tym z takim podpisikiem. I wymieniamy to na kosę. 3, 4. Albo i rękawiczki. Dobra, zobaczmy. Rękawiczki. Okej. Uderzenie tygrysa. Not bad, not bad. A jaki to jest stan? Po testach bojowych, okej. Te rękawiczki kosztują około 1000-1500 zł obecnie na CSFloacie, z tego co widzę. Też jeszcze zobaczę sobie od najniższej. No najniższa to jest 930 obecnie. I to jest 45% zniżki niż to, co było przed update'em. Więc w sumie zobaczymy, co będzie za tydzień, bo ta cena jeszcze może się drastycznie zmienić, czy to w górę, czy w dół. Ale jestem dobrej myśli.